Autoportret. Zapraszamy. Marcin Bołtryk.
I Mateusz Żuchowski.
Dzień dobry albo dobry wieczór. Witamy Was w kolejnym odcinku Autoportretu. Marcin Bołtryk.
Mateusz Żuchowski.
I zostajemy w klimacie trochę z zeszłego tygodnia, gdzie opowiadaliśmy Wam z okazji naszych pierwszych urodzin o roli samochodów w popkulturze. I trochę przy tej popkulturze zostajemy na prośbę jednego ze słuchaczy. Tak, ja przeczytam Wam fragment listu. Mam do Was ciekawy pomysł na odcinek. Chodzi o film The Wraith, Widmo z osiemdziesiątego szóstego roku. Pamiętam za dzieciaka, jak w latach dziewięćdziesiątych wchodziły do domów pierwsze odtwarzacze wideo. Ten film, który w tym czasie zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Na potrzeby tego filmu wyprodukowano futurystyczny samochód Dodge M cztery S i pan Radosław Skorupka pozwolił nam podzielić się z wami e, swoim nazwiskiem. Prosi odcinek o, o tym samochodzie, o tym, o tym filmie i o tym, jak ten samochód e, powstał, zagrał, bo to mogę zdradzić, nie powstał na potrzeby tego filmu.
Powstał. I pan Radosław z nami się też podzielił bardzo ciekawym pomysłem, za który dziękujemy. Cieszymy się, że wchodzimy w taką interakcję, że mamy zaangażowanych odbiorców i oby jak najwięcej takich odbiorców jak pan Radosław, którego już teraz pozdrawiamy i dziękujemy za przypomnienie nam tego filmu, tego dzieła popkultury amerykańskiej, który z kolei też był no właśnie nie przyczynkiem do powstania ciekawego samochodu, ale w pewien sposób też jednak go um, zachował od zapomnienia.
Tak.
O, tak bym ci powiedział.
To może by, by, powiedzmy parę słów o tym filmie, bo pewnie wielu młodszych słuchaczy w ogóle nie ma pojęcia, o czym mówimy, bo osiemdziesiąty szósty rok dla dużej części nas, naszych słuchaczy to zamierzchłe, zamierzchła przeszłość.
czterdzieści lat temu było, Marcin.
No tak, no nawet ja to średnio pamiętam, ale film pamiętam. Aż się dziwię, że nie wspomnieliśmy o nim w zeszłym tygodniu.
Tak?
To jest taka klasyka amerykańskiego kina końca lat osiemdziesiątych, początku dziewięćdziesiątych. Co znaczy klasyka? No jest zły charakter, który zawsze był brzydki i taki brutalny. I od samego początku chciałeś, żeby mu się coś stało. A z drugiej strony był bardzo pozytywny, dobry, młody człowiek, któremu coś się działo.
Mhm.
No i potem cały film jest oparty na zemście za zło wyrządzone przez ten czarny charakter. Nie, nie inaczej było w filmie The Wraith.
Jaki udział samochodu w tym jest?
Może jakby po, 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 po słowie opowiem jakby fabułę tego filmu.
No właśnie, jaki był udział samochodu? Mnie ciekawi w tym wszystkim.
No, film się dzieje gdzieś na amerykańskiej pustyni, gdzie jest banda dzieciaków ścigających się samochodami, głównie z końca lat siedemdziesiątych. Tam mhm. były jakieś El Camino, Corvety, muscle cary z końcówki lat.
Mhm. Czyli póki, póki jeszcze była amerykańska motoryzacja fajna.
Fajna, tak? No to oni się tam ścigali. Oczywiście były to brutalne gangi, które tam, te wyścigi polegały na tym, że przegrasz, oddajesz samochód.
W jednym z takich wyścigów ginie główny bohater.
O.
Ten zły, zły triumfuje. No, oczywiście nie jest do końca uczciwy.
Mm.
I potem niby znikąd pojawia się właśnie The Wraith, to widmo. Widmo jest kierowcą ubrany, no trochę jak kosmita wygląda, ma czarny kombinezon, czarny kask, nie widać jego twarzy.
Mm.
On jakby się nie odzywa, nie patrzy, albo nie widzisz jak patrzy, bo ma czarny kask i nie wybacza.
Okej. Okej.
I o, jak się później okazuje, on jest no, duchem chłopaka, który zginął w wyścigu.
Kto by pomyślał, no?
Kto by pomyślał. Natomiast no właśnie ten duch porusza się no, wyjątkowym samochodem, jak na tamte czasy, bardzo pasującym do roli, którą, którą tam e, grał.
Mhm.
E, samochód nazywa się w filmie Dodge Interceptor Turbo, a tak naprawdę jest samochodem, który nazywał się w rzeczywistości Dodge M cztery S.
Mhm.
I co ciekawe, ten samochód został wypatrzony przez producentów filmu wśród prototypów produkowanych przez, czy wyprodukowanych przez, e, przez Dodge'a kilka lat wcześniej.
Mhm. No właśnie, bo ogólnie historia powstania tego samochodu nie jest związana z tym filmem. Ja ten samochód właśnie znam od, od innej strony, to znaczy od tej y, strony kontekstu designu, bo w ogóle powstanie tego samochodu przypadło na ciekawy okres w historii amerykańskiej motoryzacji i to ciekawy w dwójnasób. I to jest jakby o tyle oryginalne, że ten <laughs> okres się wydaje pozornie bardzo nieciekawy w amerykańskiej historii, ponieważ to już, co jak zaznaczyłem, do lat siedemdziesiątych ta amerykańska motoryzacja się rozwijała, począwszy od tego boomu powojennego, samochody z coraz większymi tymi ogonami z tyłu, muscle cary, wielkie silniki, siedmiolitrowe V osiem i tak dalej. No ale potem w siedemdziesiątym trzecim przyszedł kryzys związany z, z, z surowcami, no związany, on się nazywał po, Oil Crisis, to się nazywał po amerykańsku. W siedemdziesiątym trzecim roku przyszedł kryzys paliwowy i ten cały amerykański fan uciął. I wtedy weszliśmy w tak zwaną erę malaise w U S A, czyli po prostu samochody były nudne, pozbawione polotu, no pozbawione czegokolwiek, pozbawione funkcji życiowych, tak się wydawało. Nawet Mustangi z tego czasu, to Fox Body, to wyglądało po prostu jak taki słaby escort.
No i, no i co, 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 co druga, albo w zasadzie każda firma amerykańska trzeba walczyć o przetrwanie w sytuacji, w której produkowała te nudne samochody. Jedną z tych firm był Chrysler i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku jego dział rozwojowy postanowił zbudować coś niezwykłego. Auto, które pokaże światu, że amerykańska motoryzacja nawet w tych trudnych czasach potrafi być szybka, lekka i mega futurystyczna.
I też ogólnie w tej całej historii, no właśnie to jest tak, że, że Chrysler na to wpadł, ale jednak była zewnętrzna firma, która mu w tym pomogła. To jest ten...
P P G Industries. Firma, która produkuje lakiery samochodowe.
Dokładnie, P P G. I do tej pory, zresztą do tej pory czołowym producentem samochodów te, te usługi lakierowania już na etapie fabrycznym wykonuje. I na początku lat osiemdziesiątych, właściwie pod koniec siedemdziesiątych jeszcze, ale de facto w latach osiemdziesiątych wpadli na bardzo ciekawy pomysł, to znaczy, że wykonywali e, te samochody bezpieczeństwa, które w, na wyścigach w Indy Car Series, bo Pace Car, tak, tak, Indy Pace Car, to w ogóle była taka, taki gatunek samochodów sam w sobie w tym w pewnym momencie.
Pace Car to się nazywał.
Na przykład yy, mówiliśmy, że to starsi nasi słuchacze pewnie pamiętają ten film, trochę młodsi, tacy o dekadę młodsi zapewne yy, pamiętają pierwsze yy, gry z serii Need for Speed, gdzie także się pojawiały właśnie pace cary różne. Być może wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy dokładnie, o co chodzi, ale to właśnie jest związane z tą historią. To znaczy w latach osiemdziesiątych, jak powstała seria Indy Car Series, to była taka nowa seria, która tam jakby była reakcją na różne rzeczy, które się działy w amerykańskich wyścigach, które się nie podobały części środowiska, więc stworzyli nową serię, która miała być taka świeża, miała być nowym otwarciem, miała mieć dużo fajnych rzeczy. Jedną z tych fajnych rzeczy było to, że mieli wyjątkowe samochody bezpieczeństwa, czyli właśnie te Indy Pace Cars. Wtedy w latach osiemdziesiątych powstało kilka samochodów, które były de facto takimi przerobionymi samochodami drogowymi, które miały tam powiedzmy jakiś inny lakier, czy na przykład miały obcięty dach i to już się miało czynić takim wyjątkowym, ale powstało też kilka absolutnie wyjątkowych projektów, których budowa pochłonęła wiele milionów dolarów, no ale potem one na wiele lat czy wiele dekad się zapisały w tej powszechnej świadomości nie tylko amerykańskich fanów motoryzacji. No jednym z takich, bym powiedział, trzech, czterech najbardziej zaawansowanych projektów obok Oldsmobile'a Wildcata był właśnie ten Dodge, o którym mówimy.
Bo musimy podkreślić, że to nie był samochód stricte koncepcyjny. On istniał, jeździł, jeździł jak zły, bo dość wspomnieć, projekt nazwano M cztery S od słów Mid-Engine Four Cylinder Sport.
Tak. Jeszcze jeździł jak zły, to też było. Tak. Tak.
W tamtych czasach silniki czterocylindrowe, jak wiecie, w, w U S A w obliczu kryzysu paliwowego może były potrzebne, no ale nie były za bardzo szanowane.
Nie były... Nie...
Tam jak coś nie ma ośmiu cylindrów, no to się na to nie zwraca uwagi.
Mhm. No słabizna.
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 Natomiast ten samochód nie był słabizną, to był taki technologiczny pokaz siły Dodge'a. Pod maską był dwa przecinek dwa litra silnik z podwójnym turbodoładowaniem.
Pierwszy w ogóle, co ciekawe, to był pierwszy silnik o takiej konfiguracji. Potem jeszcze przyszło Maserati już niedługo później, które też miało podwójne doładowanie, ale taki pierwszy czterocylindrowy silnik z podwójnym doładowaniem to był właśnie w tym samochodzie godny odnotowania.
Cosworth pomagał w, stworzyć ten silnik.
Tak.
I teraz tak, czterysta czterdzieści koni mechanicznych, prędkość maksymalna ponad trzysta dziesięć kilometrów na godzinę, przyspieszenie do setki około czterech sekund.
Tak.
Musimy, mówimy o osiemdziesiątych latach, to był totalny odjazd.
To był w ogóle totalny odjazd, jeśli chodzi no, o same parametry techniczne, ale także jeśli chodzi o to nadwozie, które doprowadziło do tego, że ten samochód mógł takie wyniki osiągać. No tutaj jakby w pewien sposób jednak samo zadanie tego samochodu definiowało już to, co on musiał osiągać, to znaczy no, on jakby miał wyznaczony cel, żeby przekroczyć dwieście mil na godzinę. To jest ta bariera, która szczególnie w latach osiemdziesiątych jeszcze bardzo działała na wyobraźnię amerykańskich fanów. No i żeby dokonać tego z silnikiem czterocylindrowym, no to się wydawało, że to wow, to naprawdę będzie coś wyjątkowego. No fajny marketingowy trik ze strony Dodge'a, który wtedy też jednak został zredukowany do tych silników czterocylindrowych w jakichś strasznie nudnych, przednio-napędowych hatchbackach, więc takie ożywienie wizerunku tej rzędowej czwórki na pewno tutaj dużo dobrego dla ym, takiego całego blichtru związanego z ówczesnymi Dodge'ami to zrobiło. Ostatecznie tego celu przekroczenia dwustu mil na godzinę nie udało się zrealizować. Samochód pojechał dokładnie sto dziewięćdziesiąt cztery przecinek osiem mili, czyli widać, nawet jeżeli są podawane wyniki po przecinku, to bardzo chcieli możliwie <laughs> blisko tych dwustu się yy, zmieścić.
Zmieścić. Ale <clears throat> osiągnęli coś innego, bo y, pamiętamy, mówię się o wizerunku.
Mhm.
Ten samochód był, miał kosmiczny wizerunek.
Tak.
E, karoseria wykonana z włókien węglowych, kewlaru, co w tamtych czasach nie było e, popularne.
No, F czterdzieści dopiero za parę lat miało powstać.
Tak, do tego współczynnik oporu powietrza, to jest taka wartość często podawana przez producentów, u niego wynosił dokładnie zero przecinek dwieście trzydzieści sześć.
Tak.
Dla porównania współczesne dziewięćset jedenaście Porsche ma zero przecinek dwadzieścia dziewięć.
Mhm. Mhm, no.
Czyli on był też no, niesamowicie opływowy. No i podkreślam, on nie istniał na papierze, on był, jeździł, funkcjonował jako samochód, choć nigdy nie był produkowany na masową skalę i chyba nie miał być produkowany na masową skalę.
No nie. No właśnie i to było też takie jednak rozczarowanie części fanów, bo jakby ten projekt się zapowiadał na tyle dobrze, że były historie tego typu. Samochód w ogóle debiutował na, najpierw na targach w Los Angeles na, w styczniu, ym, przepraszam, debiutował w, na Detroit Auto Show w styczniu osiemdziesiątego szóstego roku i już na samych targach pojawiła się grupa osób, która powiedziała, że ja to biorę. To klienci zamożni, którzy postrzegali ten samochód jako takiego amerykańskiego rywala dla Ferrari i tego typu samochodu. Powiedziała, ja sprzedam Ferrari, ja biorę to, ale mm, przeciwnikiem wprowadzenia tego samochodu do produkcji był Lee Iacocca, o którym już chyba trochę wspominaliśmy, na pewno jeszcze będziemy wspominać w kolejnych odcinkach. Charyzmatyczny lider, no tam kolejnych marek związanych z koncernem Chryslera, aż w końcu stojący za sukcesem całego koncernu Chryslera, no, który nie widział szczególnie w tamtych czasach takiego sensu marketingowego dla tego samochodu, marketingowego w sensie rynkowego. I, i on był przeciwnikiem wprowadzenia go do produkcji, mimo tego, że no w samym Dodge'u było wiele osób, które chciało jednak, no choćby w jakiś sposób tak jakby trochę bardziej ugrzecznić, z-, zracjonalizować ten projekt i wprowadzić go jako y, takiego rywala na przykład dla Pontiaca Firebirda, co jakby no było realne, no bo w tamtym czasie właśnie choćby robił Pontiac samochód z czterocylindrowym silnikiem centralnie umieszczonym, więc nie była to jakaś całkowita fantazja, ale, ale Iacocca twierdził, że nie, nie ma, nie ma po prostu takiego potencjału rynkowego na taką skalę, jak, jak Chrysler by sobie wymarzył. No choć akurat wtedy też, co ciekawe, mieli samochód, właśnie mówimy o tym, że Maserati zrobiło taki czterocylindrowy silnik, akurat mieli samochód razem z Maserati stworzony, to znaczy Chrysler T C by Maserati, który miał taką właśnie pełnić taką rolę takiego sportowego, kosmicznego samochodu, był kompletną porażką, więc może akurat trzeba było iść tego Dodge'a, no.
No i widzisz, skoro szef koncernu nie widział sensu rynkowego, to producenci filmu The Wraith zobaczyli no, potencjał aktorski w tym, w tym samochodzie.
Tak, tak, dokładnie.
No, plotka głosi, że zgłosili się do Dodge'a z pytaniem, czy możemy użyć tego samochodu w naszym filmie o tajemniczym kierowcy mścicielu. Firma się zgodziła, ale postawiła jeden warunek. Oryginał nie będzie brał udziału w kaskaderskich scenach mhm. i rzeczywiście nie brał, brał udział tylko w statycznych mm, ujęciach. Samochód był po prostu zbyt drogi, zbyt cenny, zbyt mhm. delikatny, żeby upalać go po, po tych pustynnych drogach e, amerykańskich. Dlatego zespół filmowy zbudował kilka replik, ale też z włókna szklanego, e, osadzonych na jakichś prostych podwoziach e, istniejących wówczas samochodów. Dwa były w pełni jeżdżące, reszta była atrapy używane w scenach wybuchów. E, Oryginał natomiast stał się gwiazdą tak zwaną pozującą, tak? I jego można widzieć w ujęciach, nie wiem, zbliżeń, błysków karoserii, refleksów światła na pustyni. Tam się e, pojawił oryginał. No i rzeczywiście The Wraith jakby nie tyle wziął udział w filmie, co stał się głównym aktorem.
Tak.
Nie Charlie Sheen, to był jeden jego w ogóle z pierwszych filmów, tak?
Tak, młodziutki.
Aktor młodziutki, dwudziestodwuletni wówczas, czy dwudziestojednoletni nawet. Nie gang ten tych upalaczy muscle carów, nawet nie dziewczyna chłopaka, który w tym filmie zginął, ale właśnie Turbo Interceptor stał się mm, głównym aktorem.
Mhm.
I w ogóle cały film jest zbudowany tak, że to właśnie auto jest tutaj głównym bohaterem, ma charakter swój, ma styl, ma obecność takiego właśnie tajemniczego mściciela, a jego aparycja bardzo w tym pomaga, bo on jakby wyglądał jak zupełnie nic w tamtych czasach.
Projekt tego samochodu no, też mi przywołuje na myśl no, przede wszystkim Knight Ridera, jako też taki film, w którym y, właściwie główną atrakcję stanowi właśnie samochód mający jakieś futurystyczne funkcje. A z kolei to, co ja pamiętam y, bardziej ze swojej młodości, to znaczy z kolejnej dekady serial, y, który się nazywał Viper, w którym występował też Dodge, ale tak, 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 więc właśnie, więc widać, że wtedy lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte to był ten czas, kiedy ta motoryzacja jednak była taką emanacją tej wolności, prawda, tych jednak wszystkich rzeczy, które tak, tak, tak.
Tak, opowiadaliśmy o nim tydzień temu. W tym przypadku tajemniczość. Zobaczcie, bo film, film, o którym mówimy, nie, to nie był jakiś film z sukcesem kasowym. No, my w Polsce go znamy głównie z kopii nielegalnych w, w, w V H S.
Ciekawe w takim razie, czemu nie zrobił, tak, fortuny.
Tak, natomiast w Stanach rzeczywiście <clears throat> Film nie był wielkim sukcesem kasowym, ale ci, co go obejrzeli, pytali, kiedy ten samochód trafi do produkcji, ile będzie kosztować.
Mhm.
Odpowiedź była prosta: nigdy, tak? Pewnie zaraz powiemy, dlaczego nie trafił do produkcji, dodamy do tego, co powiedział Mateusz, czy ja dodam.
Mhm.
Auto było po prostu zbyt drogie, jak na takie, które ma być produkowane masowo.
Mhm.
Było eksperymentem, ale też popisem technologicznym inżynierów Dodge'a. Ten prototyp, który grał w filmie, no przez lata stał w Muzeum Chryslera w Auburn Hills w stanie Michigan, dopóki to muzeum istniało. Zacząłem szukać, co się z tym samochodem stało potem.
Mhm.
Kilka lat temu wiemy, że trafił do, został wystawiony na eBayu na sprzedaż. Cena zaczynała się od dwustu tysięcy dolarów, a to takie kup teraz to było chyba czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. Nie znalazł nabywcy.
I powiem ci, bo ja poszukałem głębiej. I ten samochód, o którym ty mówisz, to była replika.
To była replika.
To była replika, co można zauważyć po tym, że on w środku miał deskę rozdzielczą z Porsche. I okazało się dopiero potem, że to była <laughs> że to była firma, która zresztą do tej pory ma stronę działającą, że y, oferującą usługę budowania repliki te same, tego samochodu na bazie Porsche, do którego ponoć wstawia różne silniki aż do tysiąc konnego podwójnie doładowanego V dwanaście, przy czym nie wydaje mi się, że no, kiedykolwiek znaleźli nabywcę na, na ten samochód.
Że dlatego nie znalazł nabywcy.
Dwie sztuki tego samochodu wedle tego, co, co udało mi się na, namierzyć, dwie sztuki przetrwały, z czego ta funkcjonująca jedna, o której mówimy, należy do komika Jeffa, Jeff Dunham, tak to się mówi. No nie jest to jakaś postać szerzej znana w, w Polsce. W każdym razie w, historia, jak trafił do Jeffa, jest taka, że Jay Leno, zresztą to akurat dużo lepiej znany u nas prezenter, miał ten samochód przy, przy okazji jakiejś tam produkcji na, na YouTubie.
Mhm.
Tam jego kolega Jeff, inny komik i amerykański prezenter, sobie ten samochód zobaczył, no i postanowił go kupić i odremontować. Podobno był samochód w bardzo złym stanie, ledwo jeżdżącym, nie trzymającym się kupy, a teraz z powrotem jest w stanie no, właściwie takim, jak, jak należy, żeby był.
No na rynku, jak, jak poszukacie sobie w, w internecie, na rynku jest sporo samochodów jakby inspirowanych Dodge'em M cztery S. One są budowane najczęściej na podwoziu Porsche Boxstera.
Mhm.
No, takie repliki mniej lub bardziej udane istnieją, czyli jakby ten samochód gdzieś tam ma jakąś siłę przebicia, szczególnie w no, dzisiejszych pięćdziesięcio-czterdziestoparolatkach, którzy pamiętają film Widmo.
No, no. A skoro przy nich jesteśmy, ja mam taką szaloną teorię, bo jak zobaczycie sobie ten samochód, szczególnie z boku, jego sylwetkę, On wygląda jak samochód, który mógł zainspirować jednego mniej więcej pięćdziesięciolatka. To znaczy ten samochód według mnie, nie ma nigdzie na to dowodów, ale według mnie mógł być inspiracją dla Tesli Cybertruck. Bo zobacz, że Elon Musk w wielu swoich projektach mniej lub bardziej dosłownie przyznaje się do inspirowania się właśnie takim, takim kiczowatym kinem amerykańskim lat osiemdziesiątych. Choćby to, że Tesla Cybertruck jest cała srebrna, to jest z kolei ukłon do DeLoreana, do filmu Powrót do przyszłości. To, że znajduje się tryb Ludicrous, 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 Ludicrous Speed, to jest z kolei ym, nawiązanie do filmu Kosmiczne Jaja, gdzie również znajdował się przycisk z takim turbodopalaczem. Tutaj może według mnie coś być na rzeczy. Te samochody, w, czy w szczególe, czy w ogóle Tesli jednak są trochę osadzone właśnie w tej popkulturze tamtych czasów. Chronologicznie wszystko by się jakby zgadzało, no.
Zgadzało. No jeszcze znalazłem taką fajną informację o, o samym silniku, który został użyty do napędzania tego auta z przyszłości filmowego.
Mhm.
Jeden z, z, w jednym z tekstów znalazłem, że ten seryjny silnik zbudowany razem z Cosworthem był no, niesamowity, jeśli chodzi o osiągi, no ale bardzo nieudany, jeśli chodzi o awaryjność. No nie potrafił pracować pod obciążeniem dłużej niż kilka godzin bez, bez awarii.
Mhm. No jestem sobie w stanie wyobrazić, szczególnie, że sam Cosworth wtedy był związany z jednostkami stricte wyczynowymi, tak jakby ich aplikacja na drogi pojawiła się dopiero w kolejnych latach. No i do stosunkowo niedużego silnika były podłączone dwa ogromne turbo, to były Garrett T dwadzieścia pięć, no to to jest takie po prostu wiadro, no. Więc jakby to wszystko rzeczywiście jeszcze w konstrukcji, która bardziej była pewnie opracowana pod kątem stylu niż pod tym, żeby ten obieg powietrza tam był wydajny, no to rzeczywiście właśnie mogło się, mogło się tym kończyć. Czyli w naszych marzeniach yy, wprowadzenia tego samochodu do wersji produkcyjnej na pewno trzeba by jeszcze było sporo zmienić, no ale już nie takie historie sama motoryzacja widziała.
No, zostawiamy was z tym, że samochód Dodge M cztery S był no, fascynującym eksperymentem, który miał pokazać możliwości techniczne, stylistyczne koncernu i to zrobił, a film tylko wzmocnił ten przekaz. I zupełnie przy okazji stał się taką nie tylko ciekawostką motoryzacyjną, ale też ikoną lat osiemdziesiątych i bardzo przyjemną.
Ale taką fajną, nie? Bo taką, taką trochę nieoczywistą, taką trochę bardziej stojącą z tyłu, taką dla tych, którzy się znają, nie? Więc jeżeli ktoś sobie tak rzuca nazwami związanymi z amerykańską kulturą lat osiemdziesiątych, już tak, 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 to mm, ale to tak, właśnie, mm, tak, tak.
No to tu już trzeba być tak, tu już trzeba ekspert. A wszystkim tym, którzy nie czujecie, o czym mówimy i chcecie zobaczyć Doświadczyć tego trochę przaśnego kina lat osiemdziesiątych, a jednocześnie bardzo przyjemnego, no, dla mnie przyjemnego, bo kojarzącego się z młodością. No to polecamy ten film The Wraith, osiemdziesiąty szósty rok, Charlie Sheen, jest dostępny na platformach streamingowych, można go znaleźć i sobie przy długim jesiennym czy zimowym wieczorze doświadczyć.
Albo na kasecie znaleźć.
U, jeszcze takiej schetanej.
To by było coś, to super. Tak, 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 żeby tak jeszcze się ten, no tak, super. Widzę to.
Także panie Radosławie, bardzo dziękujemy za pomysł na odcinek.
Super. Wspaniałe, wspaniałe myśli, wspaniałe wspomnienia pan przywołał nam i mam nadzieję sobie również.
Przypomniał pan i nam. Wszystkiego dobrego. Zapraszamy jak zawsze za tydzień. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Poznaj też inne nasze podcasty. Znajdziesz je na stronie p b kropka p l oraz w aplikacjach mobilnych.